Hej, hej, z tej strony Asia z kanału Qnia Budżetuje. Witajcie w uzupełnianiu mini wyzwanek. Bo mam trochę drobnych jeszcze, które zostały mi w tym tygodniu. Więc troszeczkę zasilimy. Nasze wyzwania, nie? To co? Czy ja w ogóle mam tam jakieś piątki? Oj. Nie zdara. Jak zwykle. Głównie to chyba dzisiaj mam, słuchajcie, dwuzłotówki. Tu mam dwójki. Tu mam piątki. Matko Bosko, jak zwykle nie jest nieprzygotowana Joanna. Wiecie co? Parę razy dla piątek też rzucimy. Dobrze. Kilka razy dla piątek też rzucimy. Standardowo złotóweczki również tutaj lądują. Tu sobie bliżej dam. No i mamy naszą cudowną kostulę, nie? 5 złotych. Chodź tu. O, szóstka. Fajnie, już jedno złotówkowe wyzwanie będzie na pewno zakończone. Czwórka. No, kończą się drobne. Jeszcze dwa razy rzucimy. Czwórka znowu. Czyli dycha. I ostatni raz piąteczka. Okej. No i spoko. Dobra, dzisiaj nie będę się bawić. Słuchajcie, teraz tak. Te trzy już sobie odłożę na bok. Tu leci od razu dyszunia. O Jezu, szybciutko zakolorujemy.
Ok. Tu mamy też dyszkę. No tu się powiem Wam, że już naprawdę bardzo ładne kwoty zbierają. I tu mamy piątkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Choineczki uzupełnione. Tutaj pomalujmy prezencik. Oj. Jak zwykle nie zdara. No ale to nic. Dobra. I piąteczka leci tu. I teraz będziemy rzucać na dwójeczki. Jedynki zostają. A, bo tu jeszcze jest to jedno wyzwanie. Gdzie mam połączone piątki i dwójki. No i co? Rzucamy. Dobrze widzicie? A to głównie to musicie widzieć, nie? Szóstka. Czwórka. Przepraszam. <laughs> Już jestem, wybaczcie, synek mi się obudził. No i oczywiście, wiecie, potrzebował troszkę mamy, nie? Znowu czwóreczka nam wyskoczyła. Zatem dodajemy. Szóstka. Trójeczka. W końcu się to wyzwanie dzisiaj doczekało. O, dwójeczka. I zobaczmy, ile jeszcze. O, jeszcze kilka razy możemy rzucić. Czwóreczka. Dwójeczka. Piąteczka. No, proszę Państwa, proszę tu nie wchodzić jedno na drugie. Znowu piąteczka. Oj. Dwójeczka. Spójrzmy na szybko. Możemy jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, 5. No możemy rzucić jeszcze 5 razy. Już z tamtym się bawić nie będę. Jedyneczka w końcu. Szósteczka. Trójeczka. No jeszcze dwa razy. Oj! Jedynka. I ostatni raz, ostatni rzut. Piąteczka. Ekstra. Tym sposobem rozłożyliśmy wszystkie. Tutaj do cukierka tak naprawdę tylko szukam dzisiaj koloru, bo sobie będziemy od razu kolorować. No ale fajnie się już, słuchajcie, zapełniają te wyzwanka. No i mnóstwo drobnych, nie? Ja te drobne miałam ostatnio zanieść do pracy i nie zaniosłam. Zapomniałam. A później mnie nie było, słuchajcie, bo no, miałam dość ważne sprawy do załatwienia. Wiecie, z synem, nie? Z synusiem byłam na komisji. 4, 6, dobra, 3 dzwonki. No, więc nie było mnie w pracy. No, ale w końcu zaniosę te drobniaki i będzie z głowy. A to pewnie w poniedziałek zaniosę. No bo jutro jest wolne. Jutro weekendzik mamy, więc wiecie. W weekend specjalnie do pracy, żeby zanieść te pieniądze, to nie będę szła. Słuchajcie, strasznie krzywo pomalowałam. Ale ja mam straszliwie wyciągnięte tutaj ręce do przodu. A to ja już wam chyba kiedyś mówiłam, nie? Dobra. Dobra. Nie, dzwonkuś. Kolejny. 2, 4, 6. Odsunę sobie to trochę. Czyli dzisiaj 3 laseczki będą pokolorowane. Chociaż ja wam mówiłam, że ja niekoniecznie potrafię kolorować, więc akurat nie powinno to być żadne zdziwienie u mnie na kanale, że ja tam wychodzę za linię i tak dalej. Nawet się nie staram za bardzo, wiecie, szczerze mówiąc. Ja po prostu lubię, jak jest kolorowo. Jeszcze jedna. Więc jakby mnie to nie rusza mnie to, że coś tam mi się krzywiej zrobi, szczerze mówiąc.
Dobrze, wyeliminujemy paru Mikołajów. 2, 4, 6, co wszędzie po 6 zł. Słuchajcie, jakoś tak. Raz, dwa, trzy, cztery i dwa prezenty zrobimy jeszcze. Fajnie, słuchajcie, się zapełniają te wyzwanka. Jak je uzupełnię, to nie wiem, co będziemy dalej robić. Czy będziemy je jeszcze raz, ale chyba później sobie przejdziemy, słuchajcie, od tych wyzwań takich, które Justynka z budżetu Justyny nam wrzuca. I Monisia z Holinek też ostatnio, jakiś czas temu już wrzuciła, wtedy kiedy było to wyzwanko z odliczaniem do świąt, to też skrzecika wariacika wrzuciła, nie? Też bym chciała je uzupełniać. 2, 4, 6. No wiadomo, zawsze się chce jakieś tam, nie? Dobra, eliminacja bałwanków. Piu, piu. I piu. Zawsze się chce jakiś tam nowych wyzwanek, więc bardzo możliwe, że później przejdę już właśnie na takie te większe wyzwanka, no tylko wtedy nie będę mogła ich trzymać w pudełku, no chyba że na sztorc. O taką, nie? No bo to też można. Matko Boska, ile tu się już drobnych zrobiło. Słuchajcie, ja nawet nie wiem, ile ja tych drobnych miałam, szczerze mówiąc. Nie wnikałam za bardzo. Pogrupuję sobie tylko. No i co? Generalnie to był taki szybciuśki filmik. Jedno wyzwanko na złotóweczki mamy już uzupełnione. Ono już nie wraca na razie do tego naszego magicznego pudełka. Matko Boska, jakie to się ciężkie zrobiło. Te drobniaki zaraz pakuję do chyba do torebki strunowej, słuchajcie, bo to mój portfel też nie udźwignie. No i wymienię sobie je jutro w pracy, bo ja nie potrzebuję aż tylu drobnych tutaj w domu. Może sobie, wiecie, dwie dychy zostawię w takich drobniakach, ale reszta idzie out. Dobra, moi drodzy, dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam na kolejne moje filmy. Dziękuję za każdą subskrypcję, każdego lajka, każdy komentarz. To jest mega budujące. Jak się odzywacie, nawet wiecie, samą na przykład emotikonką, ale wiem, że ktoś tam jest, ktoś to ogląda i zawsze jest to takie mega miłe. Dziękuję jeszcze raz. No i co? Do zobaczenia. Miłego dnia Wam życzę, bo zapewne rano wrzucę film do oglądania dla Was. Trzymajcie się i na razie. Pa, pa!